Te 8 milionów to są konkretne środki na konkretne inwestycje, a dzięki tym środkom budżety tych miast, tych miasteczek będą mogły zwolnić swoich przedsiębiorców z opłat, choćby za podatek nieruchomości na okres ten sezonowy, a więc to też pokazuje taką sensowną ciągłość, łączność, że te zadania inwestycyjne są realizowane, a też jest pomoc dla przedsiębiorców i myślę, że to jest najważniejsze.
To jest swego rodzaju tak naprawdę transfer, można powiedzieć, czyli zadanie, które gmina planuje w danym roku budżetowym, my je wspomagamy, a tak naprawdę już tutaj od inwencji gminy zależy, w jaki sposób pomoże przedsiębiorcom.
Znaczy jest to wielkie święto na pewno tutaj subregionu południowego, a co najważniejsze przyjęta przez Sejmik jednogłośnie, czyli jest pełne zrozumienie dla mieszkańców aglomeracji, że trzeba tutaj tym gminom pomóc.
Ta pomoc przede wszystkim jest skierowana dla przedsiębiorców. Ze względu na to, że my dostaliśmy jako samorządy pomoc ze strony Urzędu Marszałkowskiego, po prostu mogliśmy wyjść dalej i zwolnić z podatków od nieruchomości chociażby wszystkich naszych przedsiębiorców działających właśnie w tej branży turystycznej.
Na pewno właściwie pomogą. 90% budżetu w Szczyrku to turystyka, a 70% tworzy się w zimie, więc 50 dni już mieliśmy straty, ale zawsze to jest pomoc, za taką pomoc zawsze się dziękuję.